Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy sobotę dwunastego października i jesteśmy tutaj przy pustym stawie i Lidlu. No i chciałem powiedzieć, że jutro są wybory do Rady <laughs> Dzielnic. No, no chętnie bym poszedł, bo nawet miałem być kandydatem, ale jak się okazało, no niestety <laughs> nie odbędą się wybory na Stogach, ponieważ tylko siedemnastu się zgłosiło, a i tak odrzucono trzech, więc jest za mało kandydatów, wybory zostały odwołane. Może za trzy miesiące będą, ale to już wtedy raczej mnie to nie będzie interesować, bo już wystarczy mi tego wszystkiego, działalność społeczna. Ale ja powiem tak, byłem w Radzie Dzielnicy Stogi, onegdaj, tylko tak naprawdę ta rada to za dużo nie może. No podzielić może budżet, który miasto jej da, natomiast te wszystkie tam działania rady, tam jakieś uchwały czy coś, to miasto robi i tak swoje plany, realizuje. Rada Miasta jeszcze coś ma do powiedzenia, ale Rada Dzielnicy, ho, ho, ho. Dlatego ludzie są zdegustowani tymi radami dzielnic, bo one za dużo prerogatyw nie mają, co możliwości też nie. Jedno tam dziura, czy chodnik naprawić, czy ulicę można wystąpić, ale czy miasto zrealizuje, no to decyduje miasto. No dzisiaj rozmawiałem z, z przewodniczącą Rady Dzielnicy Stogi, która jeszcze funkcjonuje. Tak naprawdę to ona uważa, że Rada Dzielnicy to, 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 to może się mylić, a miasto zawsze wie lepiej. No ja nie rozumiem takiego podejścia do zagadnienia. No po co ta Rada Dzielnicy w końcu jest? Po to, żeby ona coś dla mieszkańców mogła wskórać, ale jeżeli nie może, no to po co w ogóle powoływać taką radę? No, idziemy dalej zobaczyć, co na pustym stawie. Tu fontannę ponoć zrobili, zobaczymy, jak to działa. No, stare drzewo jest widać. Tutaj ten budynek, siary budynek Lidlu. Generalnie coś tu szumi, może fontanna chodzić. Wygląda na to. Zaraz to zobaczymy. Tutaj zbudowano taki pomost. No tutaj widać gałęzie pourywane. To jest nasz taki sto, na Stogach taki, można powiedzieć, pusty staw. Miejsce rekreacyjne. Można sobie pochodzić, pospacerować wokoło stawu, nad wodą i się spaceruje tak o. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. No jest ta fontanna. No tyle razy byłem, ale fontanna nie chodziła, teraz działa. Tutaj panie coś tutaj ćwiczą. Na pomoście sobie.
Jakieś ćwiczenia to na kijkach ćwiczą. No tu ławki są, huśtawki, huśtawki, ławki, tu stolik do szachów. I tak to leci.
Zatrzymujemy. Teraz wspinamy się na prawą stopę na palcach i kręcę, dzień dobry, kręcę piętą.
Dobry. No i huśtanna pracuje. Jak widać, ryby łowią. Biorą ryby? <laughs> Ale jakie to ryby biorą w ogóle? Duże, małe? Małe. Koluchy. Też. O, tutaj jakaś wędka. A, tam idzie ta rura do tej fontanny, widać, tu wypływa. Pogoda jest dzisiaj ładna, piękny dzień mamy. Nad pustym stawem można sobie spacerować. Na spinningi łowią. No, tu szczupaki powinny brać. A są tu szczupaki? Czy nie ma?
Zahaczając ten ruch tak od kolana w dół.
Może się coś złapie. No, fontanna ładnie tutaj dmucha się. No i jesień mamy piękną. Dzisiaj piękny dzień. Kolory jesieni. Liście zmieniają.
Stawimy lewą.
Ćwiczenia się odbywają na pomoście. No, także zapraszamy na Pusty Staw, Pomorska Telewizja Narodowa, a jutro na wybory do rad dzielnic oczywiście na Stogach nie będzie. Komisja taka miejska podjęła taką uchwałę, że za mało kandydatów. Dziękuję bardzo. Redaktor Sławomir Ziembiński, onegdaj kandydat do Rady Dzielnicy. Dziękuję bardzo.